Po mojej lewej pani Grulkowska Agnieszka, po stronie prawej. I ruszyły. Mocny, szybki atak Moniki Dumy, wyjście na palce, ale walka zatrzymała się na środku stołu. Proszę o brawa, bo je to bardzo dużo siły kosztuje. Równie. Obydwie panie nie utrzymały swojego ataku, nie utrzymały uchwytu i teraz Mariusz Grochowski wiąże ich dłonie specjalnym 110-centymetrowym pasem.
Działa, nie?
Wbrew pozorom to wiązanie też jest bardzo ważne, jak będzie pasek zawiązany, czy wysoko, czy nisko. Jak wtedy będą mogły manipulować swym nadgarstkiem obydwie zawodniczki. Panowie nie chcą, aby ich walka minęła. Jeszcze tą walkę z góry, ale zaraz już zejdą do nas. Panowie, chcieliście iskry, zobaczyliście iskry, zobaczcie, już są wiązane pasem. Jeszcze jakieś ostatnie poprawki. Rozwiążemy je, rozwiążemy, niech się pan nie martwi. Ja tu pana zapraszam do mnie, aby pan też również spróbował swoich sił. Mamy tu przygotowaną konkurencję dla amatorów. Nie ma na pana zawodnika ekstra. Kolega stawia flaszkę, a pan przyjdzie ją wygrać. Ale wracamy tutaj do rywalizacji w kategorii kobiet. Finał tej kategorii bez porażki. Do tego finału dotarła Agnieszka Grulkowska, a jej przeciwniczką jest Monika Duma. I ruszyły. Zobaczmy, otworzyła nadgarstek Monika Duma. Jest bardzo blisko zwycięstwa i dobija rękę.